Siema, z Zakiczol, witam was bardzo serdecznie w grze A Very Ordinary Elevator Simulator. Kompletnie nie wiem, co to jest za gra. Pierwszy raz o niej słyszę. Koszmarny Bonnie mi ją polecił, no to sobie pomyślałem, no w sumie można, nie? Zaczynamy, nie <laughs> wiem, o co tu chodzi. Okej. Jesteśmy w windzie i coś się stanie, nie wiem, czy to jest horror, czy to jest, jaki to jest typ gry. Okej, jest późna godzina, zaraz jest 8.
Welcome to the testing program for LV Corporation's state-of-the-art elevator technology. Thank you for joining us on this journey. Before we begin, please take as much time as you need to familiarize yourself with the basic controls and mechanics of the elevator.
O. To sneak? Okej.
When you are ready to start the test, press the elevator's up button.
Okej, czy jesteśmy w jakimś laboratorium chyba i mnie testują. Albo ja robię testy. Rozumiem zasady, przecież chyba nie gram pierwszy raz w grę komputerową. Idziemy do góry, do nieba, nie do piekła, bo...
We will now begin your test run of the elevator. This test should take no more than 5 to 10 minutes of your time.
Okej, dobra, to krótko będzie.
Please take note.
No i co, jedziemy se windą. W ogóle jaka szeroka ta winda. Ty, to chyba luksus, powiem ci. Taka szeroka winda, gdzie mogę sobie biegać w koło. To się szanuje. Dobra i... W sensie... I co teraz? Jeśli tu mi coś <laughs> wyskoczy, to ja powiem, że zapadnę się pod ziemię. Ze strachu. W ogóle czemu ja... O fuck. Czemu ja komuś do mieszkania chcę się dobrać? Ja tego nie rozumiem. Ale dobra, niech będzie. Room closed. Okej. Stairs, na stairsy nie mogę iść. Notatka. Hello, however may I reading this, I would like to inform you that things are not as they seem. Please return to this location for future correspondence. Maxwell. Okej, odpalił się w ogóle jakaś muzyczka. Szacun. To co ja mam teraz zrobić? Przepraszam bardzo. Mi się wydaje, że wejść do windy, nie? Dobra, idziemy dalej na górę. Dobra. Tam chyba nie ma co iść. No nie wydaje mi się, żebym tam musiał iść, nie? Coś więcej? I will provide you with a series of commands to help you continue the forward. You will know where to use them when time comes. Command logon.
Keep going. You're doing great. Logon. O fuck, co się teraz dzieje? Obym nie miał racji. Co do tej gry. Bo ja nie wiem, czy to ma być <laughs> horror nawet. Jest najgorsze. A na razie są drzwi, które się nie mogę otworzyć. Poczekaj, czy to ma coś... Czy ta gra ma być mega podobna do Stanley Parable? Dobra, prawo. Czy raczej to tak nie działa? No tak trochę wygląda, taki trochę vibe takiej gry, takie kurcze, że z dupy wzięte, pokręcane. La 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 la. Czy ja jestem w loopie? Dobra, wracam się, nie? A i tu coś było. Warning. If you see stairs, do not descend. This building has a no bottom floor. The voice calling you down do not belong to your loved ones. Boję się, że tam będę musiał iść. Dobra! Boję się. Boję się. Jeżeli to będzie jumpscare, to ja wychodzę z tej gry i daję L. Duże L dla tej gry. Jeżeli dają takie warningsy. Room closed. Dobra, zamknę się. Notka. Do not let project continue. Ensure it ceases operation by any means necessary. Use their credentials to log in your art system. Username admin. Password LVK. Gdzie ja mam to? Wezmę tą kartkę ze sobą. To ja mam się wrócić? LV Corp Admin. Biorę to. Czyli będzie jakiś komputer? Boję się, że... Ja biorę tą kartkę, bo boję się, że ja potem zapomnę i będzie wow, przegrałeś, nie?
I will not be able to reach you like this anymore. I'm not sure what they going to do me, but it can't be good. I hope that your fate is better than mine. Command limit elevator falls. Best of luck, Maxwell. A może ja nie muszę brać tych, kurczę. Dobra, jeżeli będę musiał wprowadzić komendę, to ja nie wiem. Mam nadzieję, że mój bohater zapamiętał, jak się w to wpisuje. Mam nadzieję, że to nie jest jakiś dziwny escape room, który prowadzi mnie donikąd. Okej, czyli jest.
Your test of the elevator is now complete. We hope you've enjoyed your time at LV Corporation facilities, and we would like to thank you for your participation in this testing program.
Okej.
Please wait for your test supervisor to collect you from the elevator. Use this time to go over your notes.
Okej. Czy mój test się zakończył? Do końca nie rozumiem. W ogóle pa, na ten RTX w ogóle, mordo. Pa. O! Mam nadzieję, że to mi to nie spadnie. Proszę, aby tego nie było. Ej. Aha. Skończyłem jak William Afton. Aha. I always come back, nie? No co? O, dlaczego? Bad ending. What? Poczekaj. Co? Co? Kolejna kartka. You not able to reach. O kurde. Ktoś tam przychodził. A może jednak to jest horror? W sensie nie podobała mi się ta czarna twarz. Ne, czarna postać. Nie z powodu na kolor, ale z powodu, że ona przychodziła. What? Dobra. Czy ja jej wcześniej nie widziałem, czy nie było jej po prostu? Ja się boję. O, jest coś. Fire exit. Staff? What?
Poczekaj, poczekaj, co się dzieje teraz? Ja miałem gdzieś wpisać jakieś komendy, ale to rzuciłem wszystko w bok i... Please take a moment, reflect your choice. Oj, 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 oj. Będę sprawdzał też, bo ja może coś... Nie, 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 nie. Tu coś jest w ogóle. Mind the gap. O, tu są te komendy, a to jest exit? Nie działa. Poczekaj, <laughs> muszę się wrócić po te kartki. Jestem idiotą, nie wiedziałem, że tak wygląda. Teraz tak. Logon. What the f... Ja nie wiem, to jest horror, czy... <laughs> Znaczy, wyzywałem go od czarnego pana i teraz co? I to jest teraz dziwna kartka. O nie, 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 nie. O no, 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 no. Okej. Oj, teraz muszę wrócić pewnie, tak? Czy tu mogę wejść? Proszę, nie. Proszę, nie, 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 ja nie chcę. Ja nie chcę. To jest horror, prawda? Ale w takim składziku osobnym. Nie, proszę, nie. Ja nie chcę się jumpscare'a od czarnego pana. Od czarnoskórego mężczyzny. Proszę, nie. Please. Please don't. Zamykam drzwi za sobą. A może to z... No nie, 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 nie. No czarny mężczyzna, no. Please don't do that. Please don't. No i co teraz? Nie wiem, jadę. Jeżeli to nie pomogło, to ja nie wiem. To ja jestem idiotą. O! Okej, jest inna. Jest inna zupełnie. O, jest inna, no inna jest. What? Przepraszam bardzo. Czy ja przez tą komendę dostałem jakieś lobotomii? What the f... Ej!
Ej, piłka! Cristiano Ronaldo do mnie podał, ty. To jest. What? What spaces are they? Czekaj, co, o czym, w co ja gram? Myślałem, że jak wyskoczy mi czarny mężczyzna, to będzie jakiś horror, ale nie zapowiada się. What the... Dlaczego to jest... What? Dlaczego dostałem mięsną kaczuszkę? Ja mogę... Co to za... Czy ja gram kotem w tę grę? Ja coraz więcej dostaję tutaj odpowiedzi, ale... What? O co? Nie, ja nie rozumiem. Ja nie rozumiem, przepraszam bardzo, o co tu chodzi w tej grze? O, no, no, no. Może to jednak jest horror. Ja nie wiem. Dobra, nie wiem, nie wiem. Jak coś będzie, to wyskoczę. Where I am? Help. Ja nie wiem, ta gra mi daje takie różne emocje. Ja nie wiem. Nie, proszę. A! A tu nic się nie dzieje. No i co? Aha, czekaj, czekaj, co ja robię? <sighs> Poczekaj, main power on. O. A! What the fuck? Dobra, ja nie wiem, nie. Co ta gra ze mną robi? Co ta gra ze mną robi, co? Czy to... Ja do tej pory nie wiem, czy to horror jest. A! Kuźwa, jakie to głośne! No co tu stuka? Co to jest? Bubble! Czemu dostaję ciągle kaczki jakieś? Co ja... A co tu się dzieje w ogóle? Play button? What the... Nie wiem, nie wiem. Czemu nie mogę tędy gdzieś przejść? Crime scene. Oj, czekaj, what? Poczekaj, czy ty chcesz mi powiedzieć, że to była jakaś scena zbrodni? O fuck. No to nie przyjmuję złej energii.
What the shit? Co to za kolorowy mężczyzna? To mężczyzna czy kobieta? Ja nie wiem. Boję się o swoje życie. To będzie jumpscare? Proszę, nie, proszę. Czy to będzie... Prawie się wystraszyłem. Dlaczego ktoś popełnił samobójstwo przed... A! Kuźwa! Ta gra to ewidentny, kurde, horror. Dlaczego kruki spadają w kosmosie? Dlaczego to jest kosmos? Ja tak wiele pytań, ale tak mało odpowiedzi. Już to wygląda, jakbym śnił po gorączce jakiejś. Podczas gorączki. Ja nie chcę tu być, sorry. Madam, please don't. To ona wydaje te dźwięki? Ja cię Halo? Czy to jest jumpscare? O, Maxwell! No! Co ja zrobiłem z tym kotem? To był mój wspólnik, prawda? O nie, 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 nie. Nie, o, no, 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 no. Nie, nie, nie. To ja... Dobra, zaraz tego aliena też zostawię, bo ja... Po co ja go sobie tutaj zostawiłem? He? Co to? Czy to jest coś z Undertale? Przepraszam widzowie, ja nie znam tych rzeczy. O co tu chodzi? What? Oj, ten alien dziwną daje posturę, jakby ktoś tam stał. No, on stoi. Czy mogę wejść w to? Oczywiście, że mogę. A tu coś jest. Co to jest? Okej, bierzemy jednego cukierka. Okej, to jest ewidentnie Undertale. Okej, mogę jeszcze jednego cukierka? Czy to sobie jumpscare'a może? Aha. Zjadłem wszystko. Brzuszek, kokom brzuszek. Okej, okej.
Czekaj. Co tu się dzieje? What? Fight. What the? Nie, no. No proszę cię. Oj! Nie, nie zsyłaj na mnie muchy. Czemu w tej grze jest Undertale, what the fuck w ogóle? No, prawie zabiłem, prawie zabiłem go. Nie? Okej. On nie. Dobra, zabiłem go. Absolutnie. Main power, otwieram. Przepraszam, co tu się dzieje? Zostawiłem aliena, bo ja nie chcę z nim żyć. No kto tu puka? Metalowa kaczka, kumasz to? Metalowa. Kurda, kaczka metalowa, nie? Ej, jakąś nutkę dostałem. O. Ja wiem, co to zrobiłeś. Nie, to jest ewidentny horror, tak? Ta gra mnie do szaleństwa zaraz doprowadzi. W sensie, o co chodzi w tej grze? To jest horror czy nie? Proszę mi powiedzieć jednoznacznie, a nie, że takie gówno mi robicie, że o, jak fajnie, jaki fajny poziom, a potem daję jakieś no. Notki? Okej. No nie, no proszę, żeby to nie było jumpscare'a, nie? Finder. Kate Pillar? Czym jest Kate Pillar? What? What the shit? Nie, dobra, ja stąd wychodzę. Zostawcie mnie. Nic takiego nie znajdę. Wychodzę stąd. Ta gra jest horrorem czy nie? Czy ja mogę pojechać? O! Pojechałem w dół. Ja nie chciałem pojechać w dół. No, nie, no please. Ej, ej, ej. A! Nie, nie, no. Proszę, nie, jest czerwono. To jest ewidentny horror, tak? Czy co? Bo ja nie wiem, no. Czy my zjeżdżamy do 6,6? Proszę, nie, kaczko, pomóż mi. Pomóż mi, zaraz coś mi skoczy na twarz, bo coś nie zrobiłem, proszę.
Prawda? O nie, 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 nie. Nie, no, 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 bro, please. Proszę, ja chcę żyć, ja chcę żyć, ja chcę żyć. O, no, o nie, no co? What the f... Ale fajny pyszczek, mogę w górę pojechać? Dobra, no co? Aha, za mnie to tak? Co się dzieje? Dostałem jeden achievement. Piekło. Ja nie wiem, czy wam się podoba ta gra, jeżeli tak, to na pewno nagram jeszcze, ale ja kompletnie nie rozumiem, o co chodzi w tej grze. Czy to ma być horror? Czy to nie ma być horror? Mówcie mi wprost, a nie, że jakieś kuźwa rzeczy, jakieś jumpscary, a później dostaję kurde krowę wciągającą się w UFO. Nie wiem. Dajcie lajka, subskrypcję jak zawsze. Dobijamy 505, 5 stów. 5 lub. No i co, nara, nie?